Cześć, dzień dobry, jest 31 sierpnia 2024 roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Księdze Liczb w rozdziale 26 i to będzie ósma część już tej Księgi Liczb, nowe polecenia. I mamy tu spis i spis Lewitów. Te dwa fragmenty. A zatem czytamy. Księga Liczb, rozdział 26. Po tej pladze rzekł Pan do Mojżesza i Eleazara, syna kapłana Aarona: Dokonajcie obliczenia całej ludności, całej społeczności Izraelitów według rodów od 20 lat wzwyż, zdolnych do walki. Mojżesz więc i kapłan Eleazar na stepach Moabu naprzeciw Jerycha nad Jordanem tak zarządzili. Od 20 lat wzwyż, jak to Pan nakazał Mojżeszowi oraz Izraelitom przy wyjściu z Egiptu, spisze się lud. Otóż Izraelici, którzy wyszli z ziemi egipskiej, byli następujący. Pierworodnym Izraela był Ruben. Synami Rubena byli Henoch, od którego pochodzi ród Henochitów. Od Palu pochodzi ród Paluitów. Od Hesrona pochodzi ród Hesronitów. Od Karmiego ród Karmitów. To są rody Rubenitów. Liczba spisanych wynosiła 43 730. Synowie Palu: Eliab, a synowie Eliaba Nemuel, Datan i Abiram. Datan i Abiram byli to właśnie ci, którzy jako przedstawiciele zgromadzenia powstali przeciw Mojżeszowi i Aaronowi ze zgrają Koracha podczas jej buntu przeciw Panu. Wtedy ziemia rozwarła swoją czeluść i pochłonęła ich i Koracha, podczas gdy zgraja zginęła strawiona przez ogień. 250 mężów. Tak stali się oni jakby znakiem ostrzegawczym. Synowie Koracha jednak nie zginęli. Synowie Symeona według swoich rodów: od Nemuela pochodzi ród Nemuelitów, od Jamina ród Jaminitów, od Jakina ród Jakinitów, Od Zeracha pochodzi ród Zerachitów, od Saula ród Saulitów. To są rody Symeonitów, 22 200. Synowie Gada według swoich rodów. Od Sefona pochodzi ród Sefonitów, od Hagiego ród Hagitów, od Szuniego ród Szunitów, od Ozniego pochodzi ród Oznitów, od Eriego ród Eritów, od Aroda pochodzi ród Arodytów, od Areliego ród Arelitów. To są rody Gadytów, według tego, jak zostali spisani, 40 500. Synami Judy byli Er i Onan. Er i Onan umarli w kraju Kanaan. Synowie Judy według swoich rodów. Od Szeli pochodzi ród Szelanitów, od Peresa ród Parasytów, od Zeracha ród Zerachitów. Synowie Paresa: od Hesrona pochodzi ród Hesronitów, od Hamula ród Hamulitów. To są rody Judy, według tego, jak zostali spisani, 76 500. Synowie Isachara według swoich rodów. Tola, od którego pochodzi ród Toalitów, od Puwy pochodzi ród Punitów, od Jaszuba pochodzi ród Jaszubitów, od Shimrona ród Shimronitów. To są rody Isachara. Według tego, jak zostali spisani, 64 300. Synowie Zabulona według swoich rodów. Seret, od którego pochodzi ród Saradytów, od Elona ród Elonitów, od Jachlela ród Jachlelitów. To są rody Zabulonitów liczące 60 500 spisanych. Synowie Józefa według swoich rodów: Manases i Efraim. Synami Manasesa byli Makir, od którego pochodzi ród Makirytów. Makir był ojcem Gileada. Od Gileada pochodzi ród Gileadytów. Synami Gileada byli Jezer, od którego pochodzi ród Jezerytów. Od Heleka pochodzi ród Helekitów. Dalej Asriel, od którego pochodzi ród Asrielitów, i Sychem, od którego pochodzi ród Sychemitów. Wreszcie Szemida, od którego pochodzi ród Szemidytów, i Hefer, od którego pochodzi ród Hefrytów.
Selofchad, syn Hefera, nie miał synów, lecz tylko córki. Córkom Selofchada było na imię Machla, Noa, Hogla, Milka i Tirsa. To są rody Manasesa. Według tego, jak zostali spisani, 52 700. To są synowie Efraima według swoich rodów. Od Szutelacha pochodzi ród Szutelachitów, od Bekera ród Bakrytów, od Tachana ród Tachanitów, a ci są synowie Szetelacha. Eran, od którego pochodzi ród Eranitów, to są rody Efraimitów, razem 32 500 spisanych. Są to potomkowie Józefa według swoich rodów. Synowie Beniamina według swoich rodów. Bela, od którego pochodzi ród Baleitów, od Aszbela pochodzi ród Aszbelitów, od Achirama ród Achiramitów, od Szefufama pochodzi ród Szufamitów, od Hufama ród Hufamitów. Synami Beli byli Ard i Naaman. Od Arda pochodzi ród Ardytów, a od Naamana ród Naamitów. To są potomkowie Beniamina według swoich rodów, według tego, jak zostali spisani, 45 600. To są synowie Dana według swoich rodów. Od Szuchama pochodzi ród Szuchamitów. To są potomkowie Dana według swoich rodów. Wszystkie rody Szuchamitów według tego, jak zostały spisane, 64 400 spisanych. Synowie Asera według swoich rodów. Od Jimny pochodzi ród Jimnanitów, od Iszwiego ród Iszwitów, od Berii ród Berianitów. Od synów Berii pochodzą od Hebera ród Hebrytów, od Malkiela ród Malkielitów. Córka Asera nazywała się Sarach. To są rody Aserytów według tego, jak zostali spisani, 53 400. Synowie Neftalego według swoich rodów. Jachsel, od którego pochodzi ród Jachselitów, od Guni ród Gunitów, od Jesera pochodzi ród Isrytów.
Od Silema ród Silemitów, to są rody Neftalego, według tego, jak zostali spisani, 45 400. Ogólna zaś liczba wszystkich Izraelitów, według tego, jak zostali spisani, 601 730. Następnie tak mówił Pan do Mojżesza. Pomiędzy nich ma być kraj rozdzielony, według liczby głów jako dziedzictwo. Pokoleniu, które ma więcej ludzi, przypadnie większy dział, a temu, które ma mniej, mniejszy. Każde otrzyma przydział odpowiadający danym spisu. Kraj ma być dzielony losem, a dziedzictwo mają otrzymać według liczby imion w rodach. Losem ma być rozdzielone dziedzictwo pomiędzy rody liczne i mniejsze. A oto spis Lewitów według ich pokoleń. Od Gerszona pochodzi ród Gerszonitów, od Kehata ród Kehatytów, od Merariego ród Merarytów. A dalsze rody Lewitów to Libnici, Hebronici, Machlici, Muszyci i Korachici. Kehat był ojcem Amrama. Żona Amrama nazywała się Jokebed, a była córką Lewiego, urodzoną w Egipcie. Z niej urodzili się Amramowi Aaron i Mojżesz oraz ich siostra Miriam. Aaronowi urodzili się Nadab i Abihu, Eleazar oraz Itamar. Jednak Nadab i Abihu zginęli, gdy nieśli przed Pana inny ogień w ofierze. Było ich wszystkich mężczyzn w wieku od jednego miesiąca wzwyż 23 tysiące. Nie byli jednak spisani wraz z Izraelitami, bo nie otrzymali działu pośród Izraelitów. To byli ludzie, których spisali Mojżesz i kapłan Eleazar na stepach Moabu w pobliżu Jordanu, naprzeciw Jerycha. Pośród nich nie było nikogo z tych, których Mojżesz i Aaron spisali, gdy dokonywali spisu Izraelitów na pustyni Synaj. Rzekł im bowiem Pan, że umrą na pustyni i nie zostanie z nich żaden oprócz Kaleba syna Jefunego i Jozuego syna Nuna. O, trudny to rozdział pod względem technicznym czytania i tak dalej. Tu mamy spis, nowy spis ludności i tak jak jest tam napisane, nie ma spośród nich już tych, których spisywał pod górą Synaj Mojżesz, bo oni zostali wytraceni, tak jak było powiedziane, że nie wejdą do ziemi obiecanej. A teraz następuje nowy spis ludzi, którzy już mają wejść do ziemi obiecanej. Dobra, kończę na tyle na dzisiaj. Z Panem Bogiem, cześć.